Trudne reguły koabitacji dyktuje wam prezydent i trudno wam będzie przynajmniej czasem nie zagrać na jego warunkach, co pokazała także wczoraj Rada Gabinetowa.
Ale mam wrażenie, że pan prezydent też zapędził się trochę w kozi róg, to znaczy stawia określone cele, a później sam prowadzi na Radzie Gabinetowej rozmowę, która wykracza poza tą Radę Gabinetową. Taki trochę nadprezydent w rozumieniu konstytucyjnym.
No tak, ale on w ten sposób poszerza pole swojego rządzenia, a przynajmniej y, y, pole, w którym pokazuje, prezydent także w takich sprawach może być sprawczy. Prezydent nie musi się ograniczać do żyrandola i wręczania orderów, może też dyktować rządowi, jak ma wyglądać budżet.
Tylko że w Polsce to rząd rządzi, a prezydent reprezentuje. I nawet Rada Gabinetowa jest od tego, żeby na niej rozmawiać poważnie o sprawach poważnych, a wczoraj prezydent z rozbieganym wzrokiem, z tymi kartkami przekładającymi, trochę taki narcyz, który wie doskonale, że nie odnajduje się w sytuacji, którą zwołał, no bo to przecież była jego decyzja. I to nie jest moja ocena. Patrząc na to też trochę z boku, widziałem człowieka pogubionego i nie mającego świadomości, że dzisiaj rząd naprawdę rządzi. I te osiemnaście miesięcy nie zostało zmarnowane. Zresztą premier, punktując te pytania, a czasami też przytyki, pokazał, że wiedza jest po naszej stronie, że profesjonalizm jest po naszej stronie, a po stronie Pałacu Prezydenckiego, samego prezydenta, ale też jego zaplecza, jest dopiero uczenie się tego.
A nie sądzi pan, że dla wyborców Karola Nawrockiego to jest dokładnie taki prezydent, jakiego oni oczekują? Prezydent, który wzywa rząd na dywanik, odpytuje rządzących, dlaczego są problemy budżetowe, dlaczego to C P K nie idzie, co robicie z Mercosurem. No to jest prezydent, moim zdaniem, z marzeń wielu wyborców prawicy.
Prezydent ma do tego prawo, ma prawo z niego korzystać, a rząd stawia się na takie wezwanie. I to się wydarzyło. Nikt tego prawa nie odbiera, ale też popatrzmy na to z drugiej strony. Prezydent, mam wrażenie, dowiedział się rzeczy, których nie wiedział. Na czym polega rządzenie? Jak wygląda dzisiaj rzeczywista sytuacja gospodarcza? I jak wygląda od czasów PiSu wzrost gospodarczy i spadek inflacji? Co to oznacza dla wskaźników budżetowych? Dzisiaj prezydent musi też zdawać sobie sprawę, że nie tylko wetami się rządzi, bo
Czy jak pana słucham, to mam takie poczucie, że w rządzie jest poczucie triumfu po tej wczorajszej Radzie Gabinetowej.
nie, nie ma, nie ma poczucia triumfu, ale jest jasne stanowisko. To znaczy
A przynajmniej rozumiem, nie, nie, nie dania się zagonić w kozi róg.
prezydent postawił jasne kategorie spraw, o których chce rozmawiać, zgoda. Ale prezydent też dokonał czegoś przez ostatnie tygodnie. W ciągu ostatniego miesiąca sześć wet.
Rekord świata, jeśli chodzi o polską prezydenturę.
Pewnie z jego perspektywy wszystkie mądre, dla mnie większość głupich. Ale co to oznacza? To znaczy, że prezydent ma dzisiaj określony cel. Chce, żeby być szantażystą. Tylko rząd z szantażystami nie będzie rozmawiał. To znaczy, to nie jest tak, że dzisiaj prezydent będzie wetował i mówi tak, a teraz przychodzicie do mnie na dywanik Macie tutaj określone rzeczy wpisać do ustawy, a będziemy wpisywali. No nie, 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 nie.
No nie, albo mówi pan szantaż, tylko no, tak jest.
Znaczy, to...
Tu akurat, tu akurat prezydent ma pełne możliwości konstytucyjne.
No tak to jest.
Weto prezydenckie jest wetem prezydenckim, trzeba coś z nim zrobić. I przyjdzie, jest ta ustawa ukraińska, która musi przed końcem września wejść w życie w takiej czy w innej formie. I teraz jest pytanie, co zrobi rząd, kiedy prezydent mówi, mnie brakuje zapisu o osiemset plus wyłącznie dla pracujących Ukraińców, jeśli mi przedstawicie taką ustawę, albo wręcz taką zaproponował już parlamentowi i rządowi, jeśli mi przedstawicie taką ustawę, to ją podpisuję. Innej nie chcę podpisać.
Prezydent wyrzucił w powietrze dziesiątki różnego rodzaju przepisów, które stanowią o bezpieczeństwie współpracy polsko-ukraińskiej, bezpieczeństwie ukraińskiego społeczeństwa, które tutaj pracuje, ale też bezpieczeństwie polskiego systemu gospodarczego. I to nie jest tak, że można powiedzieć, wyrzucam wszystkie przepisy, przychodzę z jednym, zróbcie to dla mnie. Znaczy, to jest szantaż właśnie. I albo będziemy go opisywali jako szantaż, albo będziemy presji ulegali.
Wie pan, czy nazwiemy to szantażem, czy, czy nazwiemy to realizacją konstytucyjnych uprawnień prezydenta, tak czy inaczej, coś trzeba będzie z tym zrobić.
Nie. Rząd przygotowuje ustawę i ona będzie zakładała również możliwości dotyczące tego, że chcemy i zauważamy, że z prezydentem trzeba rozmawiać, ale na pewno nie będzie to polegało na tym, że prezydent będzie palcem wskazywał, że tak się pisze ustawy. No nie, nie, nie.
Ale czy chce pan powiedzieć, że, że tej ustawy w prezydenckiej wersji, czyli właśnie rozszerzonej o to, o to zabranie osiemset plus niepracującym Ukraińcom, rząd i parlament nie przyjmą?
Ja nie widzę dzisiaj takich możliwości, żeby to łatwo przeszło i żeby prezydent wskazywał palcem, że jemu się to coś nie podoba i będzie tutaj wetował. Patrzę też na to z perspektywy swojej. Ministerstwa Cyfryzacji, współpracy w, w ramach bezpieczeństwa chociażby internetu dla Ukrainy. Doprowadzenie do tego, że nie ma tej ustawy, to zablokowanie internetu dla Ukrainy. To nie ma pieniędzy na internet, ale również na utrzymanie administracji skarbowej Ukrainy.
No tak, ale tak. Tylko,
To znaczy, że prezydent bierze na swoją odpowiedzialność, jak nie będzie takich przepisów, że my, Polacy, wyłączamy internet na Ukrainie. Niech bierze. Tylko niech umie odpowiedzieć, że wziął odpowiedzialność.
no tak, tylko że, że prezydent i jego ministrowie mówią zaraz, zaraz, moment. Te przepisy dzisiaj obowiązują, do końca września one będą obowiązywały, a co się będzie działo od pierwszego października, to zależy od parlamentu.
Nie za długo. Nie.
Jak parlament uchwali tę ustawę w mojej wersji, to ją podpiszę.
No i ja tutaj stawiam swoje weto. Mentalne, polityczne, ale też takie, które powinno wybrzmiewać u polityka, który ma stanowisko swoje. Prezydent coś wetując, a później mówiąc, macie tydzień, miesiąc, załatwcie to, bo ja chcę tego. Nie. Ktoś bierze za to odpowiedzialność już teraz. Znaczy wetując ustawę, która była przygotowana przez miesiące. Ja pracowałem nad tą ustawą również. Ministerstwo Cyfryzacji, osobiście zgłaszałem do niej uwagi. I dzisiaj powiedzenie, załatwcie to tak, jak my kiedyś z zapisu nocne głosowania, ciachu, rachu, pachu i tutaj będzie wszystko załatwione. Nie.
Ale czy, czy jest...
Bierze Nawrocki odpowiedzialność za to, że wetuje ustawy. Czy tą w sprawie Ukrainy, czy tą w sprawie wiatraków, czy jakąkolwiek ustawę wetuje Nawrocki, on i jego środowisko, on i PiS.
Czy rozumiem, pan jest zwolennikiem, pan jest zwolennikiem postawienia, no No, nazwijmy rzecz po imieniu, trochę postawienia prezydenta pod ścianą, czyli przedstawienia mu ustawy ponownie w tej wersji i powiedzenia: panie prezydencie, jak pan tej ustawy nie podpisze, to od pierwszego października właśnie Ukraina nie ma internetu, Ukraina ma problem z archiwizacją danych, a Ukraińcy w Polsce, także, także ci pracujący dzisiaj na polską gospodarkę, mają gigantyczny problem i polska gospodarka też w związku z tym ma gigantyczny problem.
Biorą za to odpowiedzialność. Mają problem. I polscy przedsiębiorcy, i polskie społeczeństwo też ma problem.
I pan jest zwolennikiem ta- takiego właśnie postawienia prezydenta pod ścianą?
Ja po tym, jak widzę, jak zachowuje się Karol Nawrocki jako prezydent, uważam, że mocna, twarda i bezwzględna gra z prezydentem jest ważniejsza, lepsza i pokazująca, kto tutaj w Polsce rządzi, niż próba gładzenia albo przeczesywania takiej przyszłości współpracy Pałacu Prezydenckiego i Kancelarii Premiera, że jakoś damy radę. Można dać radę.
Czy rozumiem, że
Jeżeli po dwóch stronach jest dobra wola. My mieliśmy dobrą wolę. I ta dobra wola cały czas widzę, że jest. Ale w Pałacu Prezydenckim po wczorajszej Radzie Gabinetowej widzę, że jest inna wola. To znaczy wychodzimy na ring, tylko że w Polsce rządzenie to nie jest ring. Może pan prezydent pomylił siłownię z rządzeniem. Może on cały czas ma nawyki, że trochę się poboksuje. Tylko boksowanie zawsze kończy się tym, że wszyscy są pobijani. A najbardziej będzie pobijane polskie społeczeństwo, polska gospodarka. I ktoś za to bierze odpowiedzialność. Nie bierze za to odpowiedzialność ten, który przygotował ustawę, ten, który ją położył na stole, przegłosował, załatwił sprawę, tylko ten, który mówi nie, basta, nie robię tego.